Żeby Pan Bóg objawił swoje oblicze, dał się poznać całemu światu, żeby wszyscy uwierzyli, żeby wszyscy zrozumieli, że Jezus jest Zbawicielem świata, że w Jezusie jest uzdrowienie, że Jezus przywraca nam siły i nie tylko nam, ale naszym rodzinom, naszym społecznościom, że On jest tym, od którego pochodzi pokój. Jezus daje następującą odpowiedź. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. Bo nauka Jezusa to nie jest nauka Jezusa, jak On sam mówi, ale nauka tego, który go posłał, czyli Ojca. A zatem, żeby objawił się przed kimś Jezus, ten ktoś, ten człowiek, który rozpoznaje Jezusa, musi być napełniony, zanurzony w Ojcu. Ojciec musi w nim przebywać. Że my miłujemy Jezusa, nawet jeśli nie do końca Go rozumiemy. Że my miłujemy Jezusa, nawet jeżeli nie do końca wiemy, kim On właściwie jest. I tutaj jest wielka rola Matki Bożej. Zobaczcie, że ona nie tłumaczy nam wiele, kim jest Jezus. Tylko mówi, uczyńcie, co wam powiem. Uczyńcie, co On wam powie. Wskazuje na Jezusa, wskazując na drogę, wskazując na tego, do którego mamy się zwrócić. I to świadectwo Matki, która kocha, to świadectwo pięknej Panny, to świadectwo słodkiej Maryi przekonuje nas do tego, żebyśmy zbliżyli się do Jezusa, żebyśmy i my Go ukochali. Tę pielgrzymkę. Nasi bracia z Niemiec ją właściwie już kończą. Dzisiaj tutaj są ostatni dzień podczas swojej pielgrzymki do Mediugorie. Więc nie ma znaczenia, czy ktoś zaczyna drogę, czy kończy, Maryja nieustannie nam towarzyszy. To spotkanie tych, którzy zaczynają, z tymi, którzy kończą w tym samym miejscu, jest dla nas niesamowitą nauką. Życie chrześcijańskie, życie z Bogiem, właściwie nie wiadomo, czy to już początek, czy to już koniec. Każdy koniec jest nowym początkiem, a każdy początek dopiero zapowiada nam coś, co ma nadejść. Więc z tego dzisiejszego dnia zapamiętajmy sobie tę drogę do objawienia Jezusa. Maryja, świadkowie Jezusa wskazują na Niego. Naszym zadaniem jest ukochać Zbawiciela i starać się wypełniać to, co On nam powiedział. A wtedy dzień po dniu Ojciec coraz głębiej będzie w nas mieszkał i coraz lepiej będziemy rozumieć tajemnicę naszej wiary. Amen.
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Mati Boża, za nas grzesznych, Sada i na čas smrti naše. Amen.
Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy u niego przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko.
Jezus zei tot zijn leerlingen: Als iemand mij lief heeft, zal hij mijn woord onderhouden. Mijn Vader zal hem
Draga djeco,
I'm coming, my dear children,
jer me šalje moj sin da vam pomogne.
because I'm sent by my Son in order to help you.
Draga djeco, mir, mir, mir.
Dear children, peace, peace, peace. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Samo mir.
Amen.
Želim vam lijep i ugodan dan.
I wish you a nice and pleasant day. Thank you.
No, jak mówię, że dominikanie zaciągnął kardynał Wojtyła, który zakrył właśnie takie tajemnice właśnie światła, przedstawił obecnemu biskupowi, kardynałowi, żeby coś takiego próbować wypromować. I no, ojciec kardynał Wojtyła wziął się, tak wypływa ciecz. Ta ciecz wypływa w ten sposób, że wypływa kropla, tu sobie stąd płynie i czeka jakby. Ona nie spada, nigdy nie spada, czeka na biorców. No tych biorców to już jest dużo, więc nie ma czasu nawet na wiele, ale jakby powiedzmy czeka. Nie zawsze ta kropla wypływa. Nie zawsze. Raz wypływa, raz nie. Takie właśnie wydarzenie tu nastąpiło w rocznicę objawień, 20. rocznicę objawień.
Robiono badania, co to jest. Na poprzedniej kwaterze, tam gdzie mieszkałem tutaj w Ivriczu, ona jest nauczycielką i zabrali tą ciecz do Mostaru, dali do zbadania, prywatnie sobie zabrali, dali do Mostaru, to wiem od niej, dali sobie do badania i okazało się, że to ma taką zawartość łzy. To co łza, to samo zawartość łzy. No to ja, niewierny Tomasz, przyszedłem od razu na palec, polizałem, czy to jest słone, nie? Było słone, ale odszedłem, sobie pomyślałem, nie, ja mam słony palec. I to tak, no ja do tej pory jakoś tak się ustawiłem do tego, ale pytaliśmy proboszcza na seminarium, bo jeździmy tu na seminaria takie przygotowawcze. Pytaliśmy proboszcza, co mamy mówić pielgrzymom na temat tej cieczy, która wypływa. Proboszcz nam kazał odpowiadać, że badania trwają, więc istotne, badania trwają. Nie wiemy, nie mówimy, badania trwają. Wiemy o tym, że ludzie doznają tu uzdrowień również po tej cieczy.
Granica mira, Gospa Majka moja, granica mira. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti.
Która była zwykłą siostrą zakonną w miasteczku Toryno.
I znači evo, gledala je te mlade koji su bili na ulicama Torina,
Ona patrzyła na tych młodych ludzi, którzy znajdowali się na ulicach Torynu,
koji su bili ovisni o drogama, jel?
którzy byli uzależnieni od narkotyków. Modliła się w penitencji, by otworzyć wspólnotę.
Ali ja tu na primjer puno narastem u svojoj slobodi.
Ale ja również dzięki temu wzrastam w swojej wolności.
Pričam o sebi, o svom životu.
Mówię o sobie, o swoim życiu.
Tako da može mi samo dobro napraviti.
Tak więc to może jedynie uczynić dla mnie coś dobrego, na pewno nic złego.
Jeszcze jedno, czy pracują tutaj lekarze tutaj w tym wspólnocie?
Uwielbiamy Cię, Jezu, uwielbiamy Cię, Jezu, uwielbiamy Cię, Jezu, uwielbiamy Cię.
Wspólnoty błogosławi Wspólnoty, która powstała we Francji w 1973 roku. Jesteśmy wspólnotą, która skupia wszystkie stany. Wspólnotą, która jest wspólnotą kontemplacyjną, monastyczną, a jednocześnie wspólnotą apostolską bardzo, otwartą na wszelkie możliwości działania nagrady charyzmatyczną.
Mamo moja, tak bardzo bym chciał wraz z tobą żyć domowymi godzinami zim, wiosen, lat i jesieni, choć wiem, że z radością przytulisz do piersi tych kilka chwil naszego spotkania.
I jesteśmy praktycznie obecni na wszystkich bardzo Azji, w Ameryce.
Mamo moja, tak bardzo bym chciał cię zabrać w świat daleki, wspaniały, piękny i ogromny, choć wiem, że z bijącym sercem pożegnasz mnie, podróżnika w ganku rodzinnego domu. Mamo moja, tak bardzo bym chciał ci wyśpiewać symfonię dźwięków najczystszych, choć wiem, że w skupieniu wysłuchasz mych pieśni na prostą nutę wygranych. Mamo moja, tak bardzo bym chciał ci napisać najczulszy poemat wszechświata, choć wiem, że w zachwycie przeczytasz tych kilka prostych synowskich słów. Mamo moja, tak bardzo bym chciał, ale ty cicha i pokorna Miriam, ty to rozumiesz.